Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wielki Mistrz z klanu SUNTZU, znany również jako Wielki Mistrz Malborka. Jestem szachistą w serwisie total war kropka org kropka p l oraz współorganizatorem i sędzią Mistrzostw Polski Total War Rome dwa. Nagrodę do tych mistrzostw ufundował sklep z grami move kropka p l. A te nagrody to za pierwsze miejsce osiemset złotych do wykorzystania właśnie w tym sklepie, za drugie miejsce czterysta, za trzecie dwieście pięćdziesiąt, czwarte sto pięćdziesiąt, a dla wszystkich ćwierćfinalistów po sto złotych. Żeby powalczyć o te nagrody, należy zarejestrować się na forum total war kropka org kropka p l i zgłosić się w temacie, do którego link znajdziecie w opisie tego filmiku. Zapisy trwają do dwunastego października, a turniej zaczyna się trzynastego października. W temacie zapisów należy podać swój nick na Steamie, link do swojego profilu, posiadane D L C oraz ewentualną przynależność klanową. Turniej jest podzielony na fazę grupową i fazę pucharową. Ilość grup i graczy w grupach uzależniona jest od liczby zgłoszeń. Na rozegranie wszystkich bitew macie dwa tygodnie. Z każdym graczem będziecie toczyć dwie bitwy. Za zwycięstwo, czyli dwa do zera, dostaniecie cztery punkty, za remis dwa punkty, za porażkę jeden punkt. Jeśli nie rozegracie swojego meczu, dostaniecie zero punktów. Chyba że wy byliście aktywni, a to wasz przeciwnik, y, się nie zjawił. Wtedy wy dostajecie cztery punkty, a on zero. Z grupy będzie wychodzić dwóch najlepszych graczy. Po wyjściu z grupy następuje faza pucharowa, w której mecze będą best of three, czyli do dwóch zwycięstw. Awansuje oczywiście zwycięzca. Na rozegranie tych meczów macie jeden tydzień. Finały i mecz o trzecie miejsce będą rozgrywane do trzech zwycięstw. Przejdźmy teraz do zasad bitew, które będziecie rozgrywać w fazie grupowej i pucharowej. Dozwolone są D L C wszystkie oprócz Nomadic Tribes Culture Pack. Fundusze, na których rozegracie bitwę, to jedenaście tysięcy siedemset. Duże oddziały. Zagracie na mapie Nemetocenna. W czystej pogodzie, w południe, bez limitu czasowego bitwy. Ograniczenia, jakie są nałożone na skład waszej armii, to generał nacji wlicza się do każdego limitu danego typu jednostek, wyjątkiem jest generał rzymski. Maksymalnie sześć takich samych jednostek, maksymalnie sześć jednostek strzelców, limit strzelców konnych wliczany w limit strzelców, maksymalnie sześć jednostek pikinierów, maksymalnie sześć jednostek kawalerii, maksymalnie jeden słoń albo rydwan, nie jest to wliczane w limit kawalerii, maksymalnie cztery jednostki konnych łuczników lub oszczepników nie są wliczani w limit kawalerii, ale są wliczani w limit strzelców.
Dozwolone są tylko trzy typy umiejętności wodza. Wojownik, przywódca i strateg. Inne umiejętności są zabronione. Zakaz używania artylerii, wyposażenia dwóch generałów kartagińskich, zakaz używania tych samych nacji w bitwie i D L C nomadów jest zabronione, to o czym wspomniałem wcześniej. Jeśli chodzi o D L C, to również zasada, podajecie przy zapisach, jakie D L C posiadacie i gracz, z którym gracie, nie może przeciwko wam wykorzystać D L C, których wy nie macie. To samo działa w drugą stronę. To wszystko, jeśli chodzi o Mistrzostwa Polski Total War Rome dwa. Zapraszam do udziału i niech wygra najlepszy generał.